Dzień dobry, jedzonko.
Cześć.
czterdzieści sześć złotych będzie.
A kto u nas zamawia coś?
Kto zamawiał?
A, ten zamawiał.
Nie.
Dwa burrito tutaj miałem dostarczyć. Z konesera jestem.
Okej, a dla kogo?
No tutaj do Barbera.
A może do Barbera w Koneserze?
Nie, nie, tutaj ten adres się zgadza. Po sąsiedzku. <laughs> Nie wiem, to dostarczyć.
Chyba że ktoś tam.
czterdzieści sześć złotych.
Nie zamawialiśmy.
Naprawdę? To może być z tej strony. No. Alan może, Monia.
Zaraz się zapytam.
Nie, nie.
To nie
Ktoś zamawiał u was?
Barbershop Praga.
Nie no, pytam się, bo szczerze nie, mówię do nas.
Barbershop Praga.
Sam barbershop
A jakiś numer telefonu masz?
Tu mam od firmy dostałem, tu przyszedłem już zanieść, to czterdzieści sześć złotych wyszło.
Ale my nie zamawialiśmy.
No dwa burrito. No to co ja teraz mam zrobić?
Ej no, ty no nie, nie będę brał, jeżeli nie zamawiałem, tak? No.
No nie, no to niech pan bierze już.
Nie no, poważnie.
No ja też mówię poważnie.
Nie no, ja nie chcę, my jesteśmy kurde po obiedzie.
Dziwne.
Nie będzie pan jadł?
Nie.
Nawet za darmo?
No nie. Nie no, poważnie, no chłopie, no.
No, no to nie wiem.
Zjedliśmy, zjedliśmy obiad, ale wiesz, jakbyś miał numer telefonu, ktoś, kto zamawiał.
A to w firmie mają, wiesz? No dobra.
Może zadzwonić do firmy i spytać.
Dobra, to idę tam, to blisko jest, zobaczymy.
No bo ktoś, ktoś poleciał w kulki, no bo my, my zamawialiśmy z Papa Diego, tak?
No.
Tylko wtedy nie ma problemu, jak zamawiamy, to odbieramy.
To może się pomylili w systemie. No dobra, dzięki. No. Chińskie. Dzień dobry.
Kurczaka
Hàng Việt Nam mang về.
Dzień dobry. Dwa burrito przywiozłem z zamówienia. czterdzieści sześć złotych.
Dwa razy.
Dwa razy zamówiłem burrito, czterdzieści sześć złotych, proszę.
Tego stąd.
No zamawialiście jedzenie.
Quang ơi! Ôn bằng cái gì đấy?
Burrito dwa razy przywiozłem z Diego. Tutaj zamawialiście do Silver Dragon. Widzę, że już wam jedzenie chińskie się znudziło. No dostaliśmy zamówienie tutaj.
Nie, nie, nie.
czterdzieści sześć złotych jest do zapłaty.
Nie, ja nie mówię. A jaki numer telefonu tak?
No nie wiem, bo numer to jest w systemie tam w pracy.
Nie, nie.
Bo tam jeszcze jest jeden sklep.
To do tego chyba z chińskiego, Silver Diego, tak? Silver Dragon.
Ta Silver Dragon, nie, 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 nic nie kiedy.
To jest
Będzie mój.
Jaki?
Meksykańskie jedzenie zamawialiście.
Nie, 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 nie. Nic nie kiedy to.
To za darmo, tak?
No.
No proszę. No smacznego.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. No to ma nie to ma, ale nie, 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 nie.
Do widzenia. Kurwa, za darmo jedzenia nie chcą.
Możemy gdzieś tutaj.
Czaisz?
Czekaj, to tu przełożę.
To wejdź pierwszy. Czy niby coś tam patrzy, że ja podejdę zaraz. No dobra, to wpada, ja cały czas jestem. No hajo, fajnie się będzie zobaczyć. No haj.
Jezu, powiedz czy?
Dawaju! Dzień dobry. No bez Papa Diego jestem. Jedzenie przywiozłem. czterdzieści sześć złotych będzie. Karta czy gotówka?
A w jaki adres było zamawiane?
No tutaj. Żabka z tej strony konesera.
Markowska dwadzieścia dwa?
No tak.
Chwileczkę.
Nie wiem, czy lipa nie będzie może z tą kamerą.
Czemu?
Mogłeś lody oglądać. Tak się spojrzałem, jak przychodzi obok siebie. Dwa razy burrito, czterdzieści sześć złotych.
Nie, nic nie zamawialiśmy.
siedem dziewięćdziesiąt.
No panie, przecież mam ten adres, Barkowska dwadzieścia dwa.
Ale taki numer dzwonił?
Nie, to firma mnie wysłała, bo tutaj przyszedłem.
Nie pomogę.
No to pan to weźmie, przecież ja teraz już nie będę tego woził. czterdzieści sześć złotych się należy. Karta czy gotówka?
No chyba pan żart. Ale też mogę za, na normalny adres zamówić.
No tak, wie pan, tylko my jesteśmy teraz stratni.
A to ja mam płacić za kogoś, bo ktoś zamówił na ten adres?
No nie jest pan głodny?
Słucham?
Nie jest pan głodny?
Nie jestem.
A, nie,
No to za darmo tak to pan ma.
Dziękuję.
Od firmy Papa Diego.
Pan to zabierze stąd idzie, dobrze?
Dobrze. Nie, to nie, czy za darmo, chyba nie muszę dawać nikomu. Cześć, jedzenie mam do dostarczenia. Dostarczasz jedzenie, tak?
Nie.
Nie dostarczasz jedzenia?
Nie, ja tak, no. Ja nie mam zamówienia.
No ale ja ci daję.
Dla kogo?
Yy, na ulicę Praską pięćdziesiąt pięć.
A gdzie pieniądze?
Za zamówienie?
Tak.
Yy, do tego musisz wziąć czterdzieści sześć złotych, a ja ci już daję na paliwo, tak?
Do you speak English albo rosyjski?
Говоришь по-русски, да?
Да, да, говорю. А, а почему вы мне даете?
Ty zawioził.
Надо довести.
Dostarczają.
А кто будет платить?
Tam zapłacić od razu pieniądz, cash.
Cash?
Dzięki.
Ile?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt? A co, co tam?
Dwa razy burrito.
No dawaj, nie. Dziękuję. Ja czekam na zamówienie, nie.
A tak nie da rady?
Nie. Ja nie mam się.
Kurde, dobra, dzięki. Poka, poka. <laughs> Dobra, idę na stację. O,